Chyba każda z nas, mniej czy więcej, spotkała się z problemem wypadania włosów. Niestety bardzo często błędnie myślimy, że nic nie możemy z tym zrobić i że przyczyna jest genetyczna, czy że moja mama tak miała, moja babcia tak miała, więc ja też muszę tak mieć. To nie jest prawda, dlatego dziś opowiem Ci trochę o przyczynach wypadania włosów. Jeżeli chodzi o wypadanie włosów, to ja miałam ten problem przez wiele, wiele lat, że bardzo dużo włosów mi wypadało i żaden lekarz nie potrafił mi pomóc. Ani dermatolog, ani później trycholog, bo też już zaczęłam chodzić do trychologów, chociaż trycholog to nie do końca lekarz, tylko po prostu specjalista. I co się zadziało, co się okazało? U mnie okazało się, że w sumie to moje wypadanie włosów jest zupełną normą. Ja mam duży kapitał włosy tak zwany, czyli po prostu mam dużo włosów. Jeszcze z jednej cebulki rośnie mi kilka tych włosów, po 4-5, czasami nawet, w tym obrazie widziałam sama, więc całkiem sporo. I tak naprawdę to, że normą wypadania włosów jest 100 dziennie, nie ma przełożenia na każdego, bo jednej osobie wypadnie 100 dziennie, jeżeli ona ma taki normalny kapitał, ale jeżeli już ktoś ma większy kapitał, to tych włosów może wypaść dużo więcej, nawet 2 razy więcej według niektórych źródeł czy trychologów, z którymi rozmawiałam, a głównie trycholożek w sumie. W związku z tym okazało się, że ja nie mam żadnych przerzedzeń, że ja nie mam żadnych problemów z tym, że tych włosów jest za mało na mojej głowie, tylko właśnie jest ich dużo, dlatego wypada mi ich dużo więcej. I ja na przykład bardzo się tym przejmowałam, zawsze gdzieś tam bardzo dużo włosów leżało na podłodze, w wannie, w zlewie. Szczególnie jak wyjeżdżałam z kimś, to wszyscy mi zwracali uwagę, że Paulina, ile ty tych włosów gubisz, idź do lekarza. No i wiecie, ja się bardzo tym przejmowałam, chodziłam do lekarza, badali mi skórę głowy, badali mnie od środka, naprawdę już nie wiem, czego ja tam nie robiłam i okazało się, że no nie, no po prostu tak mam, co później potwierdziło mi właśnie dwóch trychologów i rzeczywiście już sobie z tym zostałam i bardzo dobrze się z tym czuję, że w końcu ktoś rozwiązał mój problem, a tak naprawdę okazało się, że nie miałam do końca problemu, tylko zła była definicja. Natomiast jak zaczęłam zgłębiać ten problem wypadania włosów, to oczywiście gdzieś tam u mnie odkryłam Hashimoto i to, że później w przebiegu ciąży miałam takie łojotokowe zapalenie skóry głowy, gdzieś tam teraz jest taka diagnoza, że to może być liszaj, nie do końca wiadomo. Natomiast mam problemy ze skórą głowy, natomiast włosów wypada mi na razie odpukać tyle samo, nie jest to zbyt dużo, a to wcześniej takie duże ilości mogły rzeczywiście być powiązane u mnie z chorobą tarczycy, którą później wyrównałam, więc jakby z jednej strony dużo mi wypada, z drugiej strony mogło to być związane z tarczycą, więc tak czy siak po prostu badajmy się. Pierwsze są przyczyny hormonalne. Bardzo często do wypadania włosów właśnie u kobiet dochodzi przez zmiany w hormonach. To może być wysokie stężenie prolaktyny, Problemy z TSH, czyli wysokie stężenie TSH, niskie FT3, FT4, czyli tych wolnych hormonów tarczycowych. Również ważne jest tutaj, jak wygląda stężenie Twoich androgenów, czyli dihydrotestosteronu, testosteronu, androstendionu, DHEAS, czyli tego dehydroepiandrosteronu i tak dalej, i tak dalej, bo podniesione stężenia tych hormonów mogą świadczyć o hiperandrogenizacji i właśnie wtedy bardzo często wypadają nam włosy z głowy, a rosną w innych, niezbyt korzystnych miejscach. Kolejnym powodem są niedobory. Niedobory tutaj przede wszystkim żelaza, witaminy B12, ale również innych witamin z grupy B mogą przyczyniać się do wypadania Twoich włosów. Oczywiście, jeżeli masz inne niedobory związane z cynkiem, z miedzią, również włosy mogą Ci wypadać. Nie zapominajmy o chorobach autoimmunologicznych. Tu mamy bardzo wiele chorób autoimmunologicznych, które wiążą się z wypadaniem włosów. Liszaj, łysienie plackowate, ale też inne choroby autoimmunologiczne, jak chociażby Hashimoto, może być powiązane z większym wypadaniem włosów. Kolejna jest genetyka. Oczywiście geny też mają swoje do powiedzenia i tutaj bardzo często zdarza się takie łysienie, które jest związane z genami, z tym, że właśnie mamy takie bardzo wrażliwe receptory na działanie androgenów i wtedy bardzo szybko może dochodzić do łysienia, właśnie do wypadania włosów. Głównie się to dzieje u mężczyzn, ale u pań też może się to zadzieć. Kolejnym czynnikiem, który ma wpływ oczywiście na Twoje włosy, są leki. Bardzo dużo leków, jeżeli ich używamy, może prowadzić do większego wypadania włosów, więc jeżeli takie coś zauważasz, wiesz, że to jest powiązane z jakimś lekiem, to po prostu wybierz się do lekarza, powiedz mu o tym i być może będzie szansa, żeby te leki zmienić. Niebagatelne znaczenie ma również to, jak dbasz o włosy, no bo jeżeli chodzisz w wysokich kokach i masz to ściśnięte taką mega po prostu ciasną gumką recepturką albo jakąś taką zwykłą frotką, ale ona jest bardzo ciasna, no to pamiętaj, że tu wszystko jest naciągnięte i te włosy też są wtedy bardziej narażone na wypadanie, tak? Jeżeli je ciągle czymś obciążasz, czyli na przykład chodzisz bardzo długo w tych mokrych włosach i na przykład jeszcze z ręcznikiem na głowie, co w ogóle powoduje jeszcze wysuszenie skóry głowy i może prowadzić do różnych problemów, na przykład z grzybicą skóry głowy, nie polecam takich rzeczy, ale jest rzeczywiście bardzo dużo rzeczy, które ludzie robią źle, szczególnie oczywiście kobiety, no bo mają długie włosy. I na przykład jedną z takich rzeczy jest chodzenie również spać w mokrych włosach. Okazuje się, że kiedy śpimy w mokrych włosach, właśnie bardzo szybko dochodzi do różnych tutaj grzybów i tak dalej na naszej głowie. Po prostu rozrastają się żyjątka, no bo mają takie fajne środowisko, tak, które jest właśnie tutaj z wodą, wodne środowisko można powiedzieć, no po prostu bardzo dużo wilgoci. I właśnie kiedy śpisz w takich mokrych włosach, dochodzi do ich kruszenia między innymi, ale też do osłabienia i do tego, że mogą częściej wypadać właśnie. Więc i z jednej strony niesuszenie, z drugiej strony suszenie zbyt wysoką temperaturą, zbyt długo, też niewłaściwą suszarką. Na ten temat też polecam Ci zdobyć wiedzę u wykwalifikowanych trychologów. Również szkodzi naszym włosom. Natomiast co jest ciekawe i mnie bardzo to zaskoczyło. Suszenie włosów jest znacznie zdrowsze i lepsze niż chodzenie spać z mokrymi włosami dla tych włosów. Także suszmy włosy, ale właśnie odpowiednią temperaturą, nie za blisko i też przygotujmy włosy na to różnymi olejkami itd., itd. Ja już teraz zabezpieczam końcówki silikonami, bla, bla, bla. Długa, długa droga przede mną była, żeby dojść do jako takich zdrowych włosów. Natomiast rzeczywiście trycholog, trycholożka Ci tu pomoże. Jakie są więc takie najczęstsze problemy i przyczyny wypadania włosów, jakie ja zauważam w swojej praktyce? Pierwszą jest stres, taki nadmierny, który powoduje, że ten kortyzol jest non-stop podniesiony. Będzie to wpływało na osłabienie naszych właśnie tutaj cebulek włosowych i na wypadanie włosów w wielu różnych w ogóle mechanizmach. Więc no nie powiem Wam, nie stresujcie się, tylko powiem Wam, zmieńcie reakcję na stres. Niedoczynność tarczycy, o której już wspominałam, bardzo, bardzo częsta przyczyna. Anemia z niedoboru żelaza głównie. Problemy hormonalne, tutaj właśnie mamy zbyt wysoki poziom androgenów. No i choroby, które wpływają na osłabienie włosów, tak? Czyli właśnie toczeń, łojotokowe zapalenie, łysienie plackowate, powymieniałam tutaj też tylko liszaja, cukrzyca, PCOS i insulinooporność między innymi, czyli takie też różne zaburzenia metaboliczne. Jakie więc badania dobrze zrobić? Od czego zacząć? Od czego zacząć to, żeby dowiedzieć się, jaka jest przyczyna wypadania włosów, a później właśnie naprawianie tego. No to słuchajcie, ja bym polecała od morfologii z rozmazem sobie zacząć. Bardzo ważna ferytyna żelazo. Ferytyna nie powinna być niższa niż 50 jednostek. Oczywiście zbadajcie tarczycę, najlepiej pełen panel TSH, FT3, FT4, ATPO, ATG oraz najlepiej też sobie zrobić trabę raz w życiu. ANA1, dlatego że bardzo często jest tak, że no z tarczycą nic się nie dzieje, ogólnie wyniki są ok, włosy nadal wypadają, robimy ANA, jest dodatnia i może się okazać, że jest właśnie jakaś choroba autoimmunologiczna, która już nam atakuje skórę głowy, tak? Więc tu ja polecam jako podstawę tą ANę przynajmniej raz kiedyś zrobić. No myślę, że raz na te kilka lat. No i ja też bardzo polecam zrobić pełen pakiet hormonów płciowych, przynajmniej raz w życiu też, czy jeżeli jest taki problem wypadania włosów. Jeżeli bierzesz antykoncepcję hormonalną, to odpada, bo będą wyniki zakłamane, więc wtedy tego nie rób. Natomiast generalnie polecam Ci zrobić estradiol, prolaktynę, progesteron 7 dni po owulacji, LH, FSH, żeby zobaczyć, jak przysadka pracuje, ale przede wszystkim androstendion, DHT, testosteron, DHEAS, kortyzol, tak? Kortyzol to jest już tutaj hormon nadnerczowy, tak jak chociażby tutaj DHEAS, ale generalnie to są hormony, które podpowiedzą Ci, gdzie szukać właśnie przyczyn problemów z Twoimi włosami, bo jeżeli one będą podniesione, to bardzo często może być problem androgenowy. Mówię o tych ostatnich przede wszystkim. Co ciekawe, kiedy jesteśmy w ciąży, jesteśmy w takiej fazie wzrostu włosów, że one najczęściej wcale nie wypadają i ja dosłownie to przeżyłam, kiedy byłam W ciąży, to przez 9 miesięcy wypadło mi może kilka włosów, coś niesłychanego. Bardzo chciałabym, żeby zawsze tak było, szkoda, że nie jest tak zawsze. No ale niestety po ciąży te włosy musiały wypaść, więc na przykład ja miałam delikatniej podniesione to wypadanie włosów, ale nie było tragedii, tak? Bardzo często wtedy właśnie panikujemy, a pamiętajcie, że to jest zupełnie normalny proces, że właśnie w ciąży nie wypadają, ale po ciąży muszą wypaść, tym bardziej, że jeszcze mamy zmiany hormonalne, prolaktyna i tak dalej, już jest dość wysoka, więc jakby to całkiem normalne. Natomiast chciałam Ci powiedzieć, że jeżeli wypadają Ci włosy, masz problem ze skórą głowy, masz problem generalnie z włosami, to szukaj pomocy u dobrych specjalistów, idź do dietetyka, idź do trychologa, idź do dobrego dermatologa, nie daj sobie wmówić, że nie masz problemu, zbadaj to z każdej strony. Być może okaże się, tak jak u mnie, że po prostu u Ciebie wypada więcej włosów normalnie, genetycznie, ale zbadaj to, nie daj się zamieść pod dywan. Dziękuję Ci, że odsłuchałaś ten odcinek. Zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało, napisz w komentarzu, o czym jeszcze mam Tobie poopowiadać i do zobaczenia następnym razem.